Z jakim zwierzęciem kojarzy Ci się Pani trener?
Z gołębiem.
Komara. Z takim czarnym kotem mi się wydaje.
Wiewiórka, bo jest taka szybka, zwinna, mała, groźna, niebezpieczna dla niektórych.
Królik.
Albo Kung Fu Panda, albo wiewiórka z filmu Skok przez płot.
Z panterą, ale pragnę dodać dlaczego. Przez ten ruch.
Dziobaka.
Z tygrysem. Pingwin. Mi się kojarzy z kotem.
Bardzo ciężkie pytanie, możemy zmienić? Kameleon!
Tak, troszeczkę pantery, troszeczkę shark, troszeczkę taka miły zając.
Wielka jest mądrą sową i zwinną czarną panterą.
Ze smerfem. To nie jest zwierzę, wiem teoretycznie, ale wygląda jak smerf. Jeszcze często ma białą czapkę i chodzi jak taki mały smerfik.
Dżdżownicę. Nie, żartuję, <laughs> tylko lubię to słowo.
Z lwicą.
Z tygrysem.
Które zwierzę najlepiej prezentuje Pani podejście do treningu?
Tygrys.